Przede wszystkim gratulacje na sam początek. Udało się wykorzystać warunki fizyczne. Było tam troszeczkę cha- chaosu, ale, ale ostatecznie no, nie było zagrożenia chyba przez moment.
Na początku rundy, tak, gdzieś zrobiłem błąd, wszedłem z Kamilem w półdystans, gdzie miałem to kompletnie zabronione. Gdzieś tam nie, na początku się nie skoncentrowałem, dostałem dwa strzały, szybko się obudziłem. Później już przeszedłem do swojej taktyki trzymania na dystans i odpalenia tej prawej ręki.
Spodziewałeś się, że będzie się tak kleił, że to będzie jego taktyka?
Tak, byłem pewny, że on będzie skracać dystans, żeby gdzieś tam y, moje atuty zniwelować. Y, spodziewałem się tego. Chłopak naprawdę bardzo mocny i cios ma mocny, przyznaję, a głowę to ma w ogóle jakby z kamienia.
Co, co lepiej smakuje? Sama wygrana, czy to, to że wróciłeś w takie, po prostu na zwycięską ścieżkę w Gromdzie?
Y, czy wygrana smakuje? Zawsze smakuje wygrana. Obojętnie z kim, obojętnie w jakim stylu. Nikt nie będzie pytał, w jakim stylu się to stało, tylko kto wygrał. A powrót w lepszym stylu i, i bardziej taki chłodna głowa, na pewno jestem bardzo z tego zadowolony. Jest to gdzieś zasługa mojego trenera od boksu, Tomka Laski, którego bardzo pozdrawiam i dziękuję za pomoc.
Rozmawiałem tutaj też z twoimi znajomymi, którzy przed chwilą do ciebie coś mówili, że ty się specjalizujesz w kickboxingu i powinieneś w tą stronę iść bardziej.
No tak, tak, jestem, że tak powiem, z zawodu kickbokserem. Bardzo chciałbym, żeby mi tu Gromda zaproponowała jakąś walkę, no oczywiście na gołe łapy, ale z nogami. Na pewno bym się tym podjarał. Na tą chwilę nie ma takich zawodów na gołe łapy z nogami, a jeżeli gdzieś są, no to ja jestem związany z Gromdą, jestem lojalny wobec swojego pracodawcy obecnie i jestem, że tak powiem, na jego zatrudnieniu i dla niego walczę.
No dzisiaj Maximus tam zamarkował kopnięcie tak odruchowo, już chciał kopać, to może to by było postarcie gigantów takich z nogami.
Maximus tak, no Maximus się wywodzi z kickboxingu, więc jemu gdzieś tam też te ruchy zostają, wiadomo, odruchowe. Czy, czy, czy wolę, nie wiem, czy Gromda by na to poszła, ale jeśli by na to poszła i, i dałaby mi odpowiednią czas, żebym do Maximusa zrzucił te parę kilo, na pewno nie odmówię.
Czyli plan jest teraz troszeczkę zejść i, i to, żeby się na kondycję jednak lepiej e, odbiło lepiej na kondycji.
Kondycja jest w, w dobrym stanie, mega ją poprawiłem, ale sam dla siebie chciałbym po prostu zrzucić te, te parę kilo, bo gdzieś tam nie czuję się zatłuszczony jakoś mocno, ale ta energika, dynamika jednak, żeby to wyglądało w jeszcze lepszym stylu, by się na pewno przydała.
Nie no, pięć milimetrów gliny, a pod spodem skała.
No, coś musi być pod spodem, nie?
Coś tam musi być ukryte. No to co, gratulacje jeszcze raz i do zobaczenia na Gromdzie.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam rodzinę, dziękuję za wszelaką pomoc kolegom z klubu, trenerom. Pozdrawiam wszystkich. King Kong.